Witam, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj reagujemy na Skibidi Toilet Battle Invasion Season 2, epizod 4. Tu, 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 tu. Zamknąłem już takiego i zaraz coś wycisnę. Ła, bum, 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 szakalaka! O kurna. To on, ten lamus Podlasia. Uciekaj! Uciekaj, maluszku. Bum. Dobra. Lecimy. Aż mój pies Lolcia przyszła. Dobra, lecimy. Przynajmniej na razie jesteśmy bezpieczni. Jesteśmy w głównej głośników. No jestem. Teraz mnie wysłuchaj. Po co cały czas ratujesz ich kretynie? No, bo może nie będę siedział bezczynnie i myślał, że oni tam giną. Jak chcesz, to ty se tu siedź, ale ja nie mam zamiaru. Toli, lepiej mnie nie denerwuj. Ukradliśmy te akta, a jak cię zobaczą, to na pewno będą chcieli cię schwytać. Już nie zapominaj, że mają urządzenia blokujące naszą teleportację. Nie obchodzi mnie to, co teraz do mnie mówisz. Rozkazywać to możesz se innym TV-manom, ale nie mi. Czyli Poli zdradził Scientista. Dobre! No do speakerów. Witaj, Poli. Cześć, Scientist Speakerman. Wiem, Poli. I powiem ci tyle, że nic się nie stało. To była kopia badań, które robiliśmy miesiąc temu. Ej, a mógłbym rzucić okiem na Archiego? Na razie nie, ale mogę ci powiedzieć, że już jest gotowy w 65%. Uuu! Okej, to może wam jakoś pomóc. W sumie to mógłbyś mi pomóc w wypadkowaniu tych wszystkich rzeczy, które tu w tych kontenerach i pudłach.
Okej.
Hejka!
Łe, to tu się włącza. To. No, odcinek ciekawy, fajny. I żeby się wam nie nudziło, to możemy jeszcze jakiś odcinek, czyli na przykład 10 najsilniejszych broni.
Dzisiaj przedstawię wam top 10 najlepszych broni z multiversum Skibidi Toilet. Zapraszam do oglądania. Na miejscu 10 dałbym raczej blastery Tytana Speakermana. Były mocne w starciu z zwykłymi Skibidi Toilet, ale w walce z Astro raczej by sobie nie poradziły.
No.
Na miejscu 9 dałbym blaster Tytana Kamery jest lepszy od blasterów Tytana Speakermana, co można było zauważyć.
No. To nieprawda akurat. Ale spoko.
Ale i tak w starciu z Astro toaletami nie dałby sobie rady. Na miejscu 8 dałbym lasery Gmana 5-0, są one bardzo silne i nawet samemu Juggernautowi zrobiły niemałe obrażenia.
Piąta zero.
Lecimy z miejscem 7. I na tym miejscu dałbym topór Tytana Speakermana z Multiversum Dom Studio, jest bardzo mocny, ale żeby na tyle, by pokonać takiego Astro Destruktora. Może tak, może nie. Na kolejnym miejscu dałbym młot Tytana Kameramana, jest to bardzo potężna broń i na pewno Tytan Kameraman dzięki niemu pokonałby takiego Astro Destructora lub Astro Obliteratora.
Nie.
Ale nie ma co kryć, że jest jeszcze więcej potężniejszych broni, lecimy dalej. Na kolejnym miejscu miecz Upgraded Tytana TV Mana, jest to bardzo potężną broń, która tak swoją drogą nawiązuje do Transformersów.
No, mocno.
Jest on tak potężny, że bez problemu pokonał Tytana Naukowca w 67 odcinku, a w 77 pokonał Astro Destruktora oraz Astro Obliteratora. Ale jak już mówiłem, jest więcej potężniejszych broni, więc lecimy dalej. Na miejscu 4 dałbym miecze Tri-Titana, są bardzo potężne i myślę, że Tri-Titan z mieczami bez problemu poradziłby sobie z Tytanem Speakermanem, TV Manem, Kameramanem oraz Juggernautem.
Ale tego to akurat nie znam.
A teraz przechodzimy do następnej broni, czyli do broni Juggernauta oraz broni Watchman of Dooma. Są to bardzo potężne bronie, które są po prostu niszczycielskie, są one do siebie bardzo podobne, ale mi się
Coś oprócz ciebie? Nie, nie?
No.
osobiście wydaje, że broń Watchman of Dooma jest po prostu lepsza, ale są jeszcze lepsze, do których sobie teraz przechodzimy.
Są podobne.
Na miejscu 3 dałbym miecz Upgraded Titan Clockmana oraz miecz Watchman of Dooma, mimo że miecz Titan Clockmana jest o wiele silniejszy, to miecz Watchman of Dooma zasługuje na to miejsce.
No, jest mocne.
Miecz Titan Clockmana potrafi tworzyć wielką żółtą kulę, która widzieliśmy w odcinku 33 Skibidi Toilet Multiverse, ale co w takim razie będzie na miejscu drugim oraz pierwszym?
To też prawda.
A na drugim miejscu jest miecz Clockisa, mimo że ktoś może powiedzieć, że przecież miecz Clockisa oraz Titan Clockmana to jest to samo, lecz to nie jest to samo. Miecz Clockisa jest potężniejszy od miecza Tytana Clockmana, mogliśmy to zobaczyć w odcinku 47 part 1 Skibidi Toilet Multiverse, gdzie Clockisa dzięki temu mieczu tworzył sobie kulista tarczę energetyczną, która zatrzymała atak Sinistera, a i bym zapomniał, Clockwise dzięki niemu tworzył sobie również Czasowy.
Nie, nie, nie. Lola. Siad. Dobry piesek. Łapka? Nie. Siad. Druga łapka.
Druga łapka. Daj łapkę.
Oraz tworzył portale, więc miejsce według mnie bardzo zasłużone, ale to co na pierwszym miejscu?
Daj łapkę. Daj łapkę. Dobra psinka, brawo.
Na pierwszym miejscu umieszczam astralny miecz Titana, to totalny as multiversum.
To jest poproś. No poproś. Poproś.
Mimo że istnieje tylko
No.
Brawo.
jeden taki miecz w całym multiversum, to ja jestem zdania, że istnieje drugi miecz astralny.
Dobry piesek, tak? Dobra psinka.
Być może drugim astralnym mieczem jest miecz Clockwisa, ale wątpię, a drugą opcją jest, że Titan Clockman zdobędzie drugi astralny miecz w Voidzie. Ale o Voidzie porozmawiamy sobie w następnym odcinku.
No, zdobył go, ale nie Wojdzie chyba.
Ale wracając, widzieliśmy na spoilerach od Dom Studio, że Tytan Clockman znajduje się w jakimś dziwnym miejscu i ja obstawiam, że to jest właśnie Void i tam Tytan Clockman osiągnie swój prawdziwy potencjał tak jak Clockwise.
Nie wiem.
Ale dlaczego astralny miecz jest na pierwszym miejscu? Co w nim takiego niezwykłego? Otóż cięcia astralnego miecza nie da się cofnąć, tak jak to powiedział Titan. Cięcie astralnego miecza jest trwałe. Nie ma regeneracji, nie ma cofnięcia czasu, nic nie może powstrzymać cięcia. A teraz nasuwa się pytanie, kto nim w tej chwili włada.
No może.
Ja ci to przewietrzę, co?
Aktualnie włada nim Sinister Titan Clockman, ale wcześniej władał nim Champion Clockman, lecz gdy Sinister zaatakował wszechświat Titana, Champion Clockman został
Jakby ci było zimno, to zamknij, nie? Ta bluza była czysta, ta niebieska?
No nie wiem.
pokonany oraz została jego energia wchłonięta, a miecz został mu odebrany.
Jak nie wiem.
Na dzisiaj to tyle, mam nadzieję, że się podobało i nie zapomnijcie dać subska, bo to
No. No dobra, ja się z wami żegnam, widzowie. Także noro.